Siema, z tej strony DiizaStter. Dzisiaj robimy DZ-a. Nie nagrywałem całej instancji, bośmy całą czyścili. Wyjątkowo dzisiaj nagram DZ, skoro już na nim jestem. Jeszcze lightowo powinno pójść. Mamy spoko team, szybko grupki czyściliśmy. DZ nie powinien nam problemu sprawić. Oczywiście klasycznie raz się wyjebałem, bo nie ustawiłem strategii takiej, jakiej chciałem, bo zapomniałem. Znaczy nie zapomniałem, zobaczyłem się w coś i mi czas minął. Oczywiście klasycznie jako jełop zapomniałem resów sobie wziąć na DZ-a. No, druga albo trzecia chyba runda jest, no, a kołek spadł. No, bo to jest druga, ja wam powiem. Nie, teraz trzecia, drugi już w sumie kołek się wyjebał, dobrze. Ja się skupiam tylko na tym, żeby debufować DZ-a. Czy DZ rzucał? Tak, rzucał uroki, ale ja nie mam w sumie resy dość duże. Więc nawet i bez tego sobie poradzę. Oczywiście jak nagrywam, ktoś musiał motorem przejechać. Klasyk. Ej, stalą bym mu wrzucił. No w sumie się tako zrobić. Liczę oczywiście na drop. No, ale nie musi mi dropnąć nic. W sumie dzisiaj na konto wpadło... No, wpadło dzisiaj 1200 platy. 1250 dokładnie. Więc troszkę się wzbogaciłem. Pangnary kupiłem. Czterogwiazdkowe. Udało mi się kupić. W sumie zajebiście. Straciłem na tym trochę HP, trochę kondycji, ale dały mi dużo wzrękę i siłę. A to jest ważne na łuku. No na 70% stara nie siada. Ale DZ się wydupił. Nie za długi materiał. Zobaczymy, czy coś dropło. Nurt dropnął. Ładnie, ładnie.
30k expa. Łącznie na DZ zdobyłem stopień ponad 200k expa. No to co, dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć.